Magia kusi nas sposobami na osiągnięcie tych rzeczy, których nie jesteśmy w stanie osiągnąć w żaden inny sposób. Wśród tych obietnic znajdują się tak zwane rytuały na niewidzialność. Ale czy po ich wykonaniu naprawdę staniesz się przezroczysty i nikt nie będzie w stanie cię zobaczyć? Zapraszam do materiału. W badaniu magii jest tak, że jeżeli chcemy dobrze poznać rytuał, że jeżeli chcemy zrozumieć, o czym on tak naprawdę jest, to musimy się nie tylko wczytać w jego tekst, w jego treść, ale również zrozumieć słowa i ich znaczenie, prawda? Dlatego tak często występuje taki niesmak, czy też wręcz ciary żenady, kiedy mówimy o niektórych rytuałach, takich jak właśnie ten na niewidzialność. No bo co to w ogóle znaczy być niewidzialnym? Czy chodzi o to, że jesteśmy jak powietrze? Czy chodzi o to, że stajemy się przezroczyści? Czy może to jest jakiś chwyt marketingowy, żeby jak najwięcej osób, w tym przestępców, korzystało z magii? Otóż, żeby to rozpoznać, żeby dowiedzieć się, o co w tym tak naprawdę chodzi, to musimy się zastanowić nad samym sensem i znaczeniem słowa niewidzialny, tak? Niewidzialność. Bo jak popatrzymy chociażby w wielki słownik języka polskiego, to niewidzialność jest tam definiowana jako cecha obiektu, którego nie można zobaczyć. Logiczne, prawda? Słownik Cambridge z kolei mówi nam, że jest to fakt, że coś lub ktoś jest niewidoczne, zignorowane, niezauważone. I jak posłuchasz tego, co teraz mówię, to zauważysz, że jest to coś całkowicie innego niż zmienienie się w coś przezroczystego, prawda? No bo zobacz, jeżeli coś jest takim, że nie jesteśmy w stanie tego dostrzec, to nie znaczy, że to zniknęło. To nie znaczy, że tego nie ma. To znaczy, że nie jesteśmy w stanie tego zobaczyć, ok? Że ignorujemy to. Okay? Na pewno miałeś lub miałaś w swoim życiu przynajmniej jedną taką sytuację, gdzie absolutnie miałeś poczucie, że jesteś jak powietrze, nie? Że niby ludzie wokół są, niby cię widzą, ale totalnie nie zwracają na ciebie uwagi. I o to właśnie chodzi w zaklęciach na niewidzialność. Nie, że stajemy się przezroczyści jak powietrze, tylko że nie jesteśmy w stanie zostać dostrzeżonymi przez innych. W mitach i legendach często ten motyw się pojawia. Tak naprawdę, kiedy zobaczymy sobie mitologię z chyba wszystkich części świata i chyba z każdego kraju, który jest mi znany, to występują tam jakieś postaci, tak, jacyś bogowie, którzy mają tę moc stawania się niewidzialnymi. I takim sztampowym przykładem, jednym chyba ze znanym wszystkim przykładem jest Perseusz i jego hełm, który dostał albo od Hadesa, albo od Merkurego, w zależności od wersji mitu, który miał za zadanie sprawić, że Perseusz po zaciukaniu Meduzy będzie w stanie uciec przed jej siostrami Steno i Euriale, bo one nie będą w stanie go zobaczyć. Okay? Będzie w stanie uciec przed gorgonami, a one nie będą w stanie ani go wyczuć, ani go zobaczyć. Po prostu całkowicie rozpłynie się facet w powietrzu. Innym takim przykładem będzie oczywiście Bóg Loki ze Skandynawii, który był uznawany za boga, który jest w stanie po prostu stać się niewidzialnym. <laughs> Innym bogiem, bogiem tym razem morskim z wierzeń celtyckich jest Manannan <laughs> Maclir. Przepraszam, jeżeli kaleczę ten język, ale absolutnie nie znam się na mitologii Celtów, ale wiem, że jest tam taki bóg, który potrafi stać się niewidzialny. Również w Japonii mieliśmy do czynienia z magicznymi pelerynami, które zapewniały niewidzialność. I kiedy popatrzymy sobie na tę mitologię, to pojawi nam się pewien wniosek, że po pierwsze niewidzialność to jest cecha, którą nadają duchy, wyższe duchy, takie jak bogowie, tacy jak bogowie, a po drugie, że najwięcej z tych istot, które właśnie stają się niewidzialne albo potrafią to zrobić, to albo duchy chtoniczne, ziemskie, podziemne w zasadzie, albo bogowie, którzy są tricksterami, czyli takimi, powiedzielibyśmy, merkurialnymi istotami, które mają ciekawe poczucie humoru, nie? Takie dość mocno odbiegające od naszego poczucia humoru, takie dość krwawe poczucie. I jednym z takich najważniejszych, można powiedzieć, rytuałów, czy też tradycji, która jest przekazywana od lat na stanie się niewidzialnym, jest słynna kość czarnego kota, która jest dosyć wątpliwa moralnie. Do niej zaraz sobie przejdziemy, ale myślę, że najpierw może nam się pojawić w głowie pytanie, no dobra, ale skoro chodzi o to, że nie jesteśmy całkowicie niewidzialni i nie jesteśmy w stanie na przykład obrabować banku, <laughs> a przecież po to wszyscy uczymy się magii, no to po co w ogóle robić takie zaklęcia, co nie? No i jest kilka powodów, dla których warto byłoby chociażby wiedzieć, że możemy coś takiego zrobić. Po pierwsze, po to, żeby się ukryć. No bo jeżeli nie chcemy, żeby na przykład ktoś na nas dywinował, czyli wziął na przykład tarota i powiedział drugiej osobie, patrz, u tej osoby w życiu dzieje się to, to, to i to, no to wystarczy zrobić zaklęcie na niewidzialność i wtedy ta osoba nie będzie w stanie tego sprawdzić. A jeżeli na przykład chcemy zostawić gdzieś ofiary dla duchów, które wyznajemy, a wiemy, że w tym miejscu kręci się dość sporo osób, to możemy zrobić takie zaklęcie niewidzialności, aby te osoby po prostu przechodziły i miały totalnie gdzieś to, co my robimy. Drugim takim przykładem tego, po co w ogóle robić te zaklęcia, jest ucieczka. Jeżeli na przykład wiemy, że jesteśmy na czyimś celowniku i nie chodzi tylko o osoby, które rzucają na nas zaklęcia, tak, ale również służby czy dłużnik, tak, który bardzo chce wyegzekwować od nas należytą zapłatę, no to możemy wykonać takie zaklęcie, żeby powoli się gdzieś tam prześlizgnąć i uciec od tych zobowiązań.
No i oczywiście możemy wykonać takie zaklęcie, żeby ochronić się przed tymi osobami, które gdzieś być może niezbyt dobrze nam życzą, prawda? Tak samo jeżeli wiemy, że ktoś będzie chciał na nas czarować, na przykład rzucić spętanie miłosne, to możemy wykonać takie zaklęcie, aby te duchy, które zostaną do nas wysłane, nie były w stanie nas znaleźć. Wspomniałem o tym, że jednym z takich znaczących przykładów tego typu zaklęć, tego typu magii jest chociażby kość czarnego kota. I zanim do niej przejdę, zanim o niej opowiem, to chciałbym zaznaczyć jedną rzecz. Nie zachęcam do wykonania tego rytuału, wręcz przestrzegam, aby go nie wykonywać, bo koty są super i koty należy kochać, koty należy karmić i nie wykorzystywać ich do magii. Chyba że akurat mamy pod ręką włosie czarnego kota przez przypadek. No to wtedy możemy sobie zastąpić taką kość, jeżeli wiemy, jak to zrobić oczywiście, właśnie włosami czarnego kota. To jest słynny przykład magii na znikanie. Wiele zaklęć od świętego Cypriana na przykład wykorzystuje właśnie jakieś elementy czarnego kota. Są one popularne w Hiszpanii, w Ameryce, w Portugalii. I no właśnie ta kość czarnego kota jest takim przykładem, który chyba znamy w większości. Nie będę tutaj mówił, jak konkretnie się ją pozyskuje, ponieważ bardzo chciałbym, żeby ten film został na YouTubie, ale jest to mało moralne, tyle mogę <laughs> zdradzić. To, co chciałbym jednak powiedzieć, to skąd w ogóle takie przekonanie, nie? Czarny kot, niewidzialność? Otóż w niektórych wierzeniach koty są postrzegane jako te, które potrafią zmienić kształty oraz zapewnić nam komunikację z duchami. Jeżeli jesteś osobą, która ma kota w domu i parasz się magią, to być może miałaś taki przykład, w którym po wykonaniu rytuału lub po wezwaniu jakiegoś ducha, twój kot patrzy centralnie tam, gdzie ten duch został wezwany. I być może miauczy. Ponieważ koty wierzy się, że no, widzą duchy. Okay? Natomiast sam kot w magii ma wiele takich, można powiedzieć, właściwości. Kiedy popatrzymy sobie na chociażby procesy czarownic, to niektóre czarownice mówiły, że koty były ich familiarami, prawda? Czyli takimi specjalnymi wysłannikami od chociażby diabła, a żeby on był w stanie z tymi czarownicami korespondować, tak? Przez właśnie tego familiara. Sama kość czarnego kota ma wiele zadań. Tak naprawdę była ona używana do wszystkiego. Do miłości, do jej przyciągania, do zapewnienia sobie dożywotniego szczęścia, czy też właśnie do niewidzialności. Jest to bardzo ciekawe, ponieważ do tej pory można gdzieś tam w odmętach internetu spróbować kupić taką czarną kość, co jest oczywiście, z tego co wiem, nielegalne. Natomiast nie róbcie tego, ponieważ w większości ci sprzedawcy sprzedają podróby, to znaczy chociażby kość kurczaka, która jest pomalowana na czarno. Skąd wiem? Nie z własnego doświadczenia, ale z doświadczenia innych praktyków amerykańskich, tak, którzy już to rozgryźli wcześniej.
Sam kot czarny w naszej kulturze jest często przedstawiany jako ten, który przynosi pecha, szczególnie jeżeli przebiegnie nam drogę. Natomiast w wielu innych kulturach jest on uznawany właśnie w drugą stronę za omen szczęścia. Czarny kot i jego wykorzystanie znajdziemy w wielu grymuarach, chociażby w Forbidden Rites, który podaje kilka sposobów na niewidzialność. Wśród nich właśnie taką kość tego zwierzaczka, który ma za zadanie poświęcić nam się. Natomiast ta kość, należy ją wymieszać, z tego co pamiętam, z heliotropem, a w zasadzie z nasionami heliotropu. Co jest bardzo ciekawe, ponieważ heliotrop jest raczej roślinką, czy też kamieniem, tak? Pojawia się on w dwóch formach, który nie jest związany ani z bogami podziemnymi, ani z tymi duchami tricksterskimi, raczej z tym duchem solarnym, tak? Z bogiem solarnym, ale do tego też za chwilę przejdziemy. Jest również inny rytuał, który zakłada użycie pewnej wydzieliny z białej gołębicy, która też często pojawia się jako element rytuału. Różnych rytuałów w różnych częściach świata. Dodatkowo w tym rytuale również pojawia się tajemnicza moneta, która ma do nas przyjść tak jakby sama z siebie. Tak? Mamy otrzymać taką monetę, czy też mamy ją znaleźć. I to ona po wykonaniu tego rytuału ma właśnie przynieść nam niewidzialność. Ale istnieją, można powiedzieć, ciekawsze <laughs> przykłady takich rytuałów i o wiele mniej wątpliwe moralnie. Jednym z nich jest chociażby PGM 1, wersety 247 do 62, gdzie powinniśmy wykonać sobie taki olej, który składa się, z tego co pamiętam, z lilii, piwonii i z chyba ziemi cmentarnej, tak? Osoby, która zmarła dosyć drastyczną śmiercią. I po wykonaniu takiego oleju mamy nanieść go na swoje ciało, czy też na tylko twarz, odwrócić się w kierunku zachodu, ze wschodu na zachód i wypowiedzieć formułę, gdzie przybieramy postać Anubisa, Ozyrysa, tak, którego zniszczył Set i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj tę formułę przedstawioną. Polega ona w sumie na tym, że pojawiamy się, tak, przed duchem jako Bóg podziemi, tak, jako jeden z bogów podziemi i ten rytuał ma za zadanie zmusić, tak, danego ducha z tej właśnie ziemi cmentarnej, aby jego moc sprawiła, że będziemy w stanie przeniknąć do tej sfery cienia, tak to nazwijmy, nie, poetycko, że będziemy po prostu niewidzialni. Nie? Tutaj ta formuła mówi, ja każę ci zrobić to i to, abyś był mi posłuszny, wypowiedz swoje pragnienie, tak? I aby stać się ponownie widzialnym, należy odwrócić się w drugą stronę i również wypowiedzieć magiczne imiona, prawda? Potem następuje również Kilka innych działań, które można wykonać, aby ten <laughs> rytuał wzmocnić, ale również w PGM-ach możemy znaleźć parę innych wskazówek na ten temat. Wśród nich właśnie zwrot nie do bogów podziemi, ale do boga Heliosa, który w PGM-ach zajmuje no, chyba najwięcej miejsca <laughs> i do niego najczęściej się zwracamy. Tak? Jest on tam utożsamiany z Bogiem Stwórcą swoją drogą. I tamten rytuał zawiera również kulę gnoju. <laughs> Kulę gnoju, którą dostaniemy od Skarabeusza. To jest, myślę, że dosyć ciekawe, żeby tutaj wspomnieć o tym, że nie tylko bogowie podziemia mają tę super moc, aby zmienić nas w niewidzialnych. No, ale jest to jeden z tych rytuałów, który jest na pewno o wiele bardziej prosty niż kość czarnego kota. Również w grymuarach nieco bardziej nam współczesnych, jak chociażby z Grimorium Verum, możemy wyciągnąć, tak, takie zaklęcia na niewidzialność. Tutaj przedstawiam Ci taki rytuał bardziej uproszczony i nieco bardziej uwspółcześniony. Nie jest on aż tak brutalny, ale to co ciekawe, również zawiera on części duchów podziemnych, tak? Czyli w tym wypadku ziemię cmentarną. Tutaj należy zebrać 7 czarnych fasoli i w środę, która jest tricksterskim dniem, prawda, należy przed wschodem słońca wziąć świecę czaszkę i ziemię cmentarną. Do tej czaszki właśnie włożyć, obsypać, tak, tę czaszkę ziemią cmentarną, a następnie swoje fasole włożyć do ust, do nozdrzy, do oczu i do uszu tej czaszki. Okay? Następnie narysować na jego głowie znak ducha Morail, a potem zakopać tę czaszkę twarzą do góry. Nie? Przez 9 dni ją podlewać za pomocą alkoholu. To jest bardzo ciekawe, tutaj chciałbym się pochwalić swoją wiedzą na temat hudu, że jest to najprawdopodobniej karmienie tego ducha, tak? Karmienie ducha z tej ziemi cmentarnej. I ósmego dnia, kiedy będziemy to robić, powinien pojawić się przed nami duch, który zapyta nas, czego pragniesz? A my mu mamy powiedzieć, podlewam moją roślinkę. <laughs> To jest po prostu przewspaniałe zaklęcie, gdzie my po prostu całkowicie olewamy tego ducha i mówimy, no ja tutaj jestem ogrodnikiem. Nie? Jeżeli duch powie nam, że on chce podlać tę roślinkę, to my mówimy nie, nie, ja sobie podleję tę roślinkę. Ale wtedy ten duch powinien nam pokazać ten rysunek, tak? Pieczęć ducha Morail, który my wcześniej wykonamy. I wtedy stwierdzimy, ok, to jest nasz ziomeczek, masz, podlej, nie? A przynajmniej tak według grymuaru powinniśmy zrobić, ponieważ jeżeli na przykład nie widzimy duchów, a większość z nas tego nie potrafi, to najprawdopodobniej powinniśmy odegrać taką pantomimę do tego ducha, tak? Czyli powinniśmy odegrać taki pseudoteatrzyk. I właśnie następnego w następnym jakby ruchu, następnego dnia, dziewiątego, powinniśmy zobaczyć, że ta fasola kiełkuje. To być może tak będzie, prawda? Wtedy powinniśmy jedną z tych fasoli wziąć i włożyć do ust. Grymuar mówi, że może być tak, że tylko jedna z tych fasolek zadziała, czyli tylko jedna z tych fasolek sprawi, że będziemy niewidzialni i jeżeli weźmiemy ją do ust i pójdziemy do lustra, to jeżeli nasz kontur zacznie robić się w naszym odczuciu taki trochę przyciemniony, być może falujący, to znaczy, że jest to właśnie ta fasolka. Jest to całkiem ciekawy rytuał. Ma on bardzo tutaj dużo wspólnego z taką magią ludową, którą ja lubię i szczególnie podoba mi się ta rozmowa z tym duchem, nie? Gdzie my po prostu trochę go ignorujemy, trochę mu robimy takie nie, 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 nie zwracaj na mnie uwagi i wtedy on zaczyna z nami współpracować. Ale alternatywą dla takich rytuałów może być amulet. Amulet, który ma za zadanie sprawić, że ludzie odwrócą od nas wzrok. Ludzie oraz duchy. Na przykład Gorgoneion, czyli twarz meduzy, ścięta głowa meduzy przez Perseusza, jest uznawana za symbol apotropiczny, taki, który potrafi zmieniać innych w kamień, tak, i odstraszać od nas duchy. To zmienianie w kamień jest oczywiście takim nieprawdziwym przykładem, nie? Ponieważ chodzi tutaj głównie o to, że dana osoba skamienieje, tak? Nie będzie zainteresowana nami, pójdzie w swoją stronę, czy też innymi słowy po prostu zajmie się swoją robotą. Okay? Taki amulet ochronny może być przez nas zaklęty nie tylko jako po prostu ochrona, ale również, żeby inni ludzie nie zwracali na nas uwagi. W trakcie takiego przygotowania takiego amuletu czy talizmanu powinniśmy zwrócić się do tego ducha, który w naszych wierzeniach jest odpowiedzialny za tę opcję niewidzialności, tak? Na przykład w Grecji może to być Hekate, bo jest to królowa podziemia, może to być Persefona, znowu z tego samego powodu, może to być Hades, może to być Helios, jak już wcześniej wspomnieliśmy sobie, a w przypadku na przykład tych wierzeń bardziej chrześcijańskich możemy zwrócić się do jednego z archaniołów, który być może będzie miał takie umiejętności. Powiedzmy, że może to być na przykład Kasiel, tak, jako duch marsowy, tak, który może od nas odstraszać innych ludzi. Może to być, przepraszam, jako duch saturniczny, tak, który może od nas odstraszać innych ludzi i również może rządzić tymi osobami z podziemia, ale również może to być chociażby Rafael jako duch, który jest merkurialny.
Ale istnieje również pewna alternatywa od tej alternatywy, którą jest szósty pentakl solarny. No bo bez pentakli solarnych i w ogóle pentakli salomonicznych żadna większa impreza odbyć się nie może. Autor Klucza Salomona mówi, że ten pentakl, który tutaj widzisz, doskonale nadaje się do operacji niewidzialności, jeśli jest prawidłowo wykonany. Prawidłowo wykonany, czyli zgodnie z tym grymuarem, prawda? Zaznacza również ten autor, że w centrum znajdują się mistyczna litera J z alfabetu niebiańskiego, a trzy litery w napisie umieszczone w rogach trójkąta tworzą wielkie imię Boga, prawda? Słowa zapisane tymi samymi znakami wokół trzech boków trójkąta mogą pochodzić z Księgi Rodzaju, która mówi, że na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, ale znaki są niestety zniekształcone w rękopisie. Werset, który tutaj widzimy również na zewnątrz tego kręgu, to fragmenty z psalmów 69 i 135. Niech ich oczy zostaną zaciemnione, aby nie widziały, i niech ich biodra drżą nieustannie. Mają oczy, ale nie widzą. Te cytaty z psalmów możemy również wykorzystać po prostu w magii ludowej. Jeżeli będziemy zwracać się do jednego z duchów, który będzie odpowiedzialny, tak, za taką umiejętność znikania, umiejętność bycia niewidzialnym, możemy posłużyć się tymi cytatami z Księgi Psalmów, ponieważ być może wiesz, być może nie, jeśli nie, to zapraszam Cię serdecznie na kurs magii psalmów, że psalmy to uniwersalne zaklęcia magiczne. Podsumowując, stać się niewidzialnym w magii oznacza tyle, co być pomijanym. Okay? Czyli ludzie nie zwracają na nas uwagi. Szczególnie jest to przydatne u osób, które potrzebują ukryć się przed kimś, ochronić się przed jakimiś wpływami lub są wyciągnięci <laughs> spoza litery prawa. Żeby tego dokonać, najczęściej potrzebujemy jakiegoś przedmiotu. Oleju, amuletu, woreczka, płaszcza niewidzialności, w zależności od kultury, religii, czy też naszego backgroundu magicznego. Najczęściej do takiego rytuału potrzebna jest relacja z duchem zmarłego, duchem chtonicznym, wielkim solarnym bóstwem, czy też potrzebujemy kociego towarzysza, oczywiście takiego duchowego, nie? Nie, że podejdziemy sobie do Burka i powiemy, Burka? Czy tak się nazywa kot? Nie pamiętam, czy to jest imię kocie, czy psie, wybacz. Ale jeżeli podejdziemy do zwykłego kotka i powiemy, daj mi niewidzialność, obawiam się, że to nie zadziała. Zaklęcia te mają przede wszystkim sprawić, że będziemy w stanie się ukryć przed innymi, będziemy pomijani. Ale jeżeli ty nie chcesz być pominięty, jeżeli nie chcesz pominąć żadnego materiału, który tutaj się pojawi, to proszę zostaw subskrypcję na tym kanale, ponieważ obiecuję Ci, że kolejne materiały będą równie ciekawe, a może nawet jeszcze ciekawsze. Będę również wdzięczny za to, że zostawisz tutaj swój komentarz, jeżeli ten film Ci się podobał, oraz polubienie. Tak samo odsyłam Cię również do mojego Instagrama oraz Instagrama Ani, gdzie znajdują się inne ciekawe i użyteczne porady magiczne. Dzięki serdeczne za wysłuchanie tego materiału, no i do zobaczenia za tydzień o tej samej porze. Cześć!